Knowing me, knowing you, aha, there is nothing we can do. Knowing me, knowing you, aha, we just have to face it this time we through. Kto nie kocha Abby?
Just sing it English, English melodies.
Dwa wyrażenia na dzisiaj. Pierwsze, to face something, które znaczy stawić czemuś czoła albo zaakceptować jakąś trudną sytuację, trudną decyzję. You just have to face this situation. Musisz stawić czoła tej sytuacji. You just have to face this problem. Musisz stawić czoła albo zaakceptować po prostu ten problem. Drugie wyrażenie, to be through, które znaczy skończyć coś. I to możemy skończyć jakiś projekt, jak w przykładzie Let me know when this project is through, czyli daj mi znać, kiedy skończysz ten projekt, albo możemy skończyć związek, związek romantyczny dwóch osób. We just have to face it. This time we are through. To śpiewa Abba. Musimy zaakceptować, że tym razem to koniec. Nasz związek się skończył. We are through. A teraz posłuchajcie Abby. No i pośpiewajcie trochę.